Witajcie kochani, z tej strony DZIELAS Podróże Małe i Duże. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci uważam za rozpoczęty. Właśnie zwiedzamy pierwszy zamek w tym roku. Znajdujemy się w Dobrej, w powiecie łobeskim. Miałem już filmik zaczęty, ale spotkałem też Państwa, którzy obchodzili ten teren dookoła i nie wiedzieli za bardzo, jak tutaj właśnie wejść. Jak ja pierwszym razem, bo byłem tutaj dwa lata temu. I też tutaj pan, który tutaj mieszkał, powiedział mi, że ta furtka, ona jest normalnie otwarta, tylko musicie pamiętać, żeby ją mocno szarpnąć. Wracając do zamku. Zamek był niesamowity. Decyzję o jego właśnie tutaj budowie podjęto w latach osiemdziesiątych trzynastego wieku. Założenie było takie, że miał być to zamek rycerski. Jeden z największych tutaj w regionie, służący wzmocnieniu właśnie tutaj tych ziem. No niestety wojna z Brandenburgią odcisnęła swoje piętno nie tylko na zamku w Dobrej, na wielu właśnie tutaj miejscowościach księstwa i, i z, właśnie z niewyjaśnionych przyczyn wydaje mi się, że został troszkę zrujnowany na pewno. Został on opuszczony aż na dwadzieścia lat. Bardzo istotnym, istotną sprawą dla niego jest fakt, że trafia on w ręce rodu Dewitzów. Gerard von Dewitz postanawia tutaj właśnie przywrócić mu dawną, dawną świetność. Rozbudowywuje go i zamek znowu wraca na, na mapy tutaj jako ważny element całego księstwa zachodniopomorskiego. Zamek nabrał kształtu bardzo podobnego do tego, który ma zamek Joanitów w Swobnicy. W tysiąc pięćset trzydziestym ósmym roku kolejny z właścicieli Dewitzów, Joste, podejmuje decyzję, aby ten zamek przebudować w stylu późno-renesansowym. Też widzimy te elementy. No ale niestety niespełna sto lat później już jedna ze ścian e, grozi zawaleniem.
Najgorszy rok dla tego miejsca to jest tysiąc osiemset ósmy, kiedy ówczesny właściciel podejmuje decyzję o wysadzeniu właśnie części zamku celem pozyskania materiału budowlanego. Niestety, jak już doskonale teraz widać to na zdjęciach i na filmie, nie wraca on już nigdy do dawnej świetności, ale wydaje mi się, że jak na możliwości mojego województwa zachodniopomorskiego bardzo mocno polecam to miejsce. Jak widzicie, zachowały się mury obwodowe i jedna z baszt. Czytałem jeszcze, że właśnie tutaj w jednej z wież było kiedyś zorganizowane więzienie, więc to też taka ciekawostka. Warto tutaj przyjechać. Zaraz za chwilę odpalam drona, tylko pokażę Wam jeszcze pozostałości jednej z wież sięgające pięciu metrów i zobaczymy, jak to miejsce wygląda z góry. Dla miłośników zamków na pewno jest to miejsce warte uwagi. Do usłyszenia, kochani.